Cześć, witajcie w kolejnym filmie z serii A co to? Niedawno w tej serii testowałam masę Fimo Air Basic, a dziś przetestuję również masę Fimo, jednak tym razem będzie to masa Fimo Air Light. Opakowanie jest niewielkie i mamy tutaj tylko 125 gram masy. Masa ta wysycha pod wpływem powietrza, możemy ją również utwardzać w mikrofalówce. Nie wiem jak Wam, ale mi nazwa tej masy kojarzy się bardziej z linią lotniczą niż z masą modelarską. Podobnie jak Fimo Air Basic, tę masę po wyjęciu z opakowania również musimy trzymać w woreczku strunowym i nie rozumiem, dlaczego twórcy nie dodają tutaj zapięcia strunowego, tak jak mamy na przykład w różnych produktach spożywczych, ale to tylko taka moja drobna uwaga. Także teraz odpakuję tę masę i wspólnie zobaczymy, jak ona wygląda i jaką ma konsystencję. Ok, ona jest bardzo mięciutka w dotyku, jak widzicie jest bardzo biała, bardzo milutka, bardzo przyjemna w dotyku. Ma taką bardzo delikatną konsystencję, zupełnie inną od poprzedniej masy, którą testowałam z Fimo. Bardzo łatwo się ugniata. Ok, jestem z Wami już z powrotem. Wzięłam sobie jeszcze miseczkę z wodą, aby zobaczyć, czy tą masę można łączyć z wodą, czy można ją będzie zwilżać wodą. I teraz spróbuję z niej coś ulepić. Z tego co widziałam, raczej każdy z niej robi takie płaskie przedmioty, płaskie <laughs> wyroby niż typowe figurki stojące. Ona jest bardzo mięciutka i dla mnie jest ona ciut za miękka. Może spróbuję z niej zrobić na przykład gołębia. Zobaczymy, jak on wyjdzie. Spróbuję zwilżyć tę masę wodą, żeby trochę wyrównać powierzchnię. Ok, masa nie staje się bardziej paćkowata. Delikatnie się wtedy klei do dłoni. Myślę, że ta masa świetnie się nada do ozdabiania na przykład bombek czy pisanek. Ja jestem bardzo ciekawa, czy ta masa mi nie popęka, czy wszystkie elementy będą się trzymać. Mam wątpliwości, czy ten dziobek będzie się trzymał, czy on nie odpadnie, ale zobaczymy, przekonamy się. I teraz spróbuję zrobić do niego skrzydła. Jak na razie lepi się w miarę przyjemnie, chociaż jest to masa bardzo mięciutka. Nie przepadam za bardzo miękkimi masami i nie należy też do niej dodawać za dużo wody, bo robi się wtedy bardzo miękka i taka bardziej lepiąca, może nie paćkowata, ale bardziej taka lepiąca do dłoni.
I jak zapewne zauważyliście, ta masa nie brudzi mi dłoni. Na opakowaniu mamy także informację, że masę tę możemy po wyschnięciu malować. Także to oczywiście także sprawdzę. No, przyklejanie kolejnych elementów nie jest takie proste, bo te kolejne elementy tak nie bardzo chcą się przyklejać, to zauważyłam. I jak widzicie, masa się delikatnie zaczęła mi kleić do dłoni. Spróbuję teraz jakoś połączyć te skrzydła. Zobaczymy, jak masa sobie z tym poradzi. Jeśli ktoś nie lubi, kiedy masa brudzi mu dłonie, to na pewno ta masa będzie przyjemniejsza niż poprzednia masa, którą testowałam na kanale. Natomiast, tak jak mówię, dla mnie jest ona za miękka. Łatwo się też na niej robi teksturę, jak widzicie, chociaż też nie należy naciskać za mocno, bo jednak ona jest mięciutka i można sobie popsuć ją. Ja od dołu jeszcze temu gołąbkowi może zrobię dziurkę. Okej, dało się jeszcze. I spróbuję tutaj dorobić teksturę na górze. Jestem bardzo ciekawa, czy ten dziób przetrwa. Wydaje mi się, że nie, że będę go musiała jednak dokleić, ale zobaczymy. Może jakimś cudem przetrwa. Boję się, że ten ptaszek mi spadnie, kurczę, z tego patyczka. I teraz tego gołąbka odstawię do wyschnięcia i spróbuję teraz zrobić jakąś płaskorzeźbę. Z masy robię kulkę, którą następnie wydłużam, tworząc taką mniej więcej kluseczkę, która na jednym końcu jest grubsza, a na drugim cieńsza. Następnie kluseczkę spłaszczam i robię teraz uszy.
I spłaszczam tego kociaka po to, aby sprawdzić, czy ta masa popęka, jeśli będzie bardzo cieniutka, bo tego jestem bardzo ciekawa, bo tak jak mówię, większość osób robiła takie dość cienkie te wyroby i wydaje mi się, że ta masa powinna sobie z tym poradzić. Jak na razie ona pęka na brzegach, bo ona chwilkę już u mnie leżała bez opakowania i myślę, że też dlatego ona zaczyna mi tutaj pękać na brzegach. Także zwilżę ją delikatnie wodą. I znowu wyrównuję brzegi, bo one cały czas mi się tutaj tak delikatnie strzępią. Z tego kawałka masy zrobię ogon. Mam taki pomysł, aby na tym ogonie była tekstura. Myślę, że to będzie ciekawie wyglądać. Przy okazji sprawdzę, jak się faktura odbija na tej masie i użyję takiego kawałka koronki. Zobaczymy, czy to się w ogóle odbije. I sprawdźmy. Ok, coś się tam odbiło. Jakaś tekstura jest, także nie jest najgorzej. Zanim ogon przeniosę, to w kocie zrobię dziurkę. I teraz postaram się przenieść ten ogon na kota. Przy okazji go lekko wyrównam. I teraz pozostawiam kota do wyschnięcia, a my widzimy się za 24 godziny. Jestem już z wami z powrotem, minęło troszkę więcej niż 24 godziny, także sprawdźmy, jak prezentują się wyroby po tym czasie. Zacznę od kota i tutaj, jak widzicie, widać lekkie wgłębienie. Mam nadzieję, że jest ono widoczne. Ono jest w tym miejscu. I też tutaj powstało lekkie wgłębienie. Sprawdźmy teraz, czy kotek łatwo się odklei. Jak widać, nie ma problemu. Podniosę go. Ojej, jaki on jest leciutki. Powiem Wam, że jest mega lekki. Naprawdę wow, jest bardzo leciusieńki. Jakby ta masa naprawdę była wykonana z powietrza. Kiedy poprawiałam ten ogonek, to tego wgłębienia nie było. Po wyschnięciu ono się pokazało. Tutaj też na brzegach, jak widzicie, masa popękała, pomimo tego, że tutaj dawałam wody, ale niestety jednak ona popękała delikatnie. Brzegi tak ładnie już nie wyglądają. Z tej strony, no troszeczkę też popękała. Natomiast uszka, jak widzicie, wyszły ładnie, tutaj nic nie popękało. Przy ogonku także nic nie ma. Sprawdźmy, czy ona jest w miarę elastyczna. Ok.
Naciskam może jakoś mega mocno, ale jeszcze się nie złamała, także fajnie, że nie jest krucha. Ponieważ brzegi tej figurki nie wyglądają za ładnie, to teraz spróbuję je wypiłować. Użyję pilniczka do paznokci. Zobaczymy, jak ona będzie się piłować. I jak widać, ładnie się piłuje, ale trzeba to robić bardzo delikatnie, aby mocno nie piłować jej. Bo bardzo szybciutko można spiłować, zauważam, bardzo dużo, za dużo niż byśmy chcieli. Masa jest bardzo leciutka, bardzo taka delikatna. Spróbuję wyrównać górę kota. Zobaczymy, czy się to uda. I jak to teraz wygląda? Teraz troszkę taka górka powstała. Ok, spróbuję jeszcze poprawić. Pogłębienia już nie ma, ale... Ok, chyba udało mi się wypiłować całkowicie. Ok, i jak widzicie, już nie ma żadnego wgłębienia, ani żadnej wypukłości. Ok, to jeszcze spróbujemy jedną rzecz, zanim pomaluję, a mianowicie dodam do tej figurki patyczek. Zobaczymy, czy ta dziurka, którą wcześniej robiłam, nadal tam jest. Czy da się w ogóle włożyć tam patyczka? Ok, coś tam się dało. I jak widzicie, kotek się trzyma. Tutaj, jak widać, niestety pękło. Także teraz pomaluję tego kota, a potem pokażę Wam, jak prezentuje się gołąb. Do malowania użyję czarnej farby z firmy Art Creation. Natomiast ogon postanowiłam ozdobić Perfect Pearls pomieszaną z Art Creation. Mam nadzieję, że on nie spadnie z tego patyczka. Jak na razie nie widzę, żeby masa znowu była miękka. Wszystko się ładnie maluje. Ta masa jest tak przyjemna w dotyku. Taka bardzo kremowa, nawet już kiedy wyschnie. Nadal ma taką bardzo przyjemną strukturę. Bardzo fajne jest w tej masie też to, że ona nie brudzi rąk. Chociaż zauważyłam, że jak za bardzo się ją zmoczy, to minimalnie ona zostaje na palcach. Jestem też bardzo ciekawa, jak bardzo długotrwała jest ta masa. Czy ona po pewnym czasie nie zacznie pękać? Mam nadzieję, że nie. I mieszam teraz proszek z farbą. Dodaję odrobinę wody.
I teraz takim kolorem pomaluję ogon, tak widoczny. I tak się prezentuje efekt końcowy. Niestety ta tekstura, która tutaj była, nie jest tak już bardzo widoczna. Na kamerze praktycznie jej nie widać. Troszkę żałuję, że nie dałam cieńszej warstwy, ewentualnie nie dałam innej farby. I tak wygląda gołąbek. Jak widzicie, jego dziób nadal się trzyma, nie odpadł. Jednak troszkę się boję, że jak tylko go dotknę, to ten dziób niestety odpadnie. Ale zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będę musiała używać kropelki. Tak się on prezentuje z każdej ze stron. On jest również suchy, mogę go spokojnie dotknąć. Oj, ale niestety nie wyciągnę go. Czy wyciągnę? Okej, może się uda. Okej, udało się. Już myślałam, że się tak masa przykleiła, że nie wyciągnę jej z wykałaczki. Ale się udało. I teraz bardzo ostrożnie dotknę dzioba. Jestem przekonana, że ten dziób odpadnie. I okej, trzyma się. Nie odpadł. Wow. Powiem Wam, że byłam przekonana, że ten dziób odpadnie, bo ja go przykleiłam naprawdę chyba na powietrze. Ale jak widać, trzyma się i nic się z tym nie stało. Może sprawdźmy może jeszcze raz. Jest ok. Teraz pomaluję gołębie i wrócę do Was z podsumowaniem tego filmu. Czas na podsumowanie i moją opinię dotyczącą masy Fimo Air Light. Zacznę może od minusów, a minusem jest dla mnie ilość tej masy. Jest jej niewiele, a płacimy podobną cenę do Fimo Air Basic. To, co też mi się nie podoba, to to, że tutaj nie mamy zapięcia takiego hermetycznego. A szkoda. Jeśli chodzi o samą masę, to jest ona bardzo mięciutka, co dla jednych może być plusem, a dla innych minusem. Dla mnie mogłaby być troszkę twardsza, natomiast nie mogę zaprzeczyć, że jest ona bardzo przyjemna w dłoniach. Naprawdę aż chce się ją dotykać, ma bardzo przyjemną fakturę. I oczywiście ogromnym jej plusem jest fakt, że wyroby wykonane z tej masy są bardzo leciutkie. Jeśli kupicie właśnie taką masę, to polecam ją właśnie w taki sposób przechowywać, plus jeszcze wsadzić ją do woreczka hermetycznego, co ja za moment uczynię. Plusem też jest to, że wyroby mi nigdzie nie popękały. Troszkę się zniekształciły, ale udało mi się te zniekształcenia wyrównać, także tutaj nie ma problemu. Nawet jeśli pojawi się jakaś drobna wypukłość, to bez problemu można ją wyrównać pilniczkiem na przykład do paznokci. Jeśli chodzi o gołębie, to jestem naprawdę szczerze zdumiona, że ten dziób nie odpadł, tylko ładnie się trzymał. Niestety gorzej było z tym okiem, ono niestety odpadło.
Na szczęście, jak widzicie, w tym momencie się ono trzyma. Co do samego robienia tego gołębia, to nie było to aż tak ciężkie wyzwanie. Łatwo można poprawiać błędy, także to jest na pewno na plus. Jak widzicie, tutaj udało mi się zachować teksturę tego gołębia. I oczywiście plusem tego gołębia też jest to, że jest on bardzo leciutki. Ja Fimo Air Light będę używać z pewnością do dekorowania czy pisanek, czy na przykład bombek, albo różnych takich dekoracji na patyczki do kwiatów, ponieważ jest ona bardzo leciutka i nie obciąży ani bombek, ani pisanek. Te prace nie będą miały problemu z utrzymaniem się na takich patyczkach. Plusem też jest to, że jeśli macie mikrofalówkę, to możecie bez problemu przyspieszyć wysychanie tej masy, dając ją do mikrofalówki lub tak jak ja, czekając aż sama wyschnie, zostawiając ją na 24 godziny. Masę też bez problemu można malować. Pamiętajcie też o tym, że jeśli chcecie doklejać kolejne elementy na wyschniętą figurkę, to należy wtedy użyć kleju, ponieważ mogą one odpaść. Nie sprawdzałam jedynie, czy ta masa dobrze łączy się z werniksem, który używam. Prawdopodobnie wkleję Wam jakieś zdjęcie właśnie z popryskanymi tymi figurkami i wtedy Wam dodam jakiś komentarz. Także to tyle w tym filmie. Ja Wam bardzo dziękuję za jego oglądanie. Jeśli Wam się ten film spodobał, to pamiętajcie o łapce w górę, zostawieniu komentarza i zasubskrybowaniu mojego kanału. Także to tyle, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa! Wracam do Was z powrotem, ponieważ chcę spróbować jednak poprawić ten dziób i spróbuję użyć Fimo Air Light. Mam nadzieję, że mi się to uda. Jeśli nie, to wtedy użyję Fimo Air Basic. Może zmienię narzędzie na takie, może będzie mi łatwiej nim operować. Z tyłu, jak słyszycie, króliki świrują. Mam wrażenie, że ta masa niezbyt się przykleiła. Mam nadzieję, że to tylko wrażenie. Albo i nie jest to wrażenie. Chyba bez kleju się tu nie obejdzie. Ok, spróbuję jeszcze troszkę wziąć tej masy. Resztę zawinę, aby masa nie wysychała. Jeszcze poprawię tutaj to zgrubienie, żeby ono było bardziej widoczne. Niestety powiem Wam szczerze, że ten dziób jest znowu miękki. On się nie tyle złamał, co po prostu znowu jest miękki. To mi się nie bardzo <laughs> podoba. Ja użyłam fakt faktem wody, ale tej wody nie było aż tak dużo, żeby ten dziób znowu był miękki. Teraz już go odstawiam i poczekamy, czy on wyschnie, czy ten dziób odpadnie, czy też nie. Także po raz ostatni widzimy się za 24 godziny. Minęły 24 godziny, dziób na szczęście wyschnął i żaden element masy nie odpadł, także teraz go szybciutko pomaluję. Ja Wam tę masę jak najbardziej polecam, jak widzicie, można wszystko ładnie naprawić. I to już jest naprawdę koniec, dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmikach, pa pa!